Halo, halo, witam was bardzo serdecznie i zapraszam na czwarty odcinek z serii Zagrajmy w Naruto The Broken Bond. Temat rozmowy Naruto z Jiraiją może być tylko jeden, a więc napaść ze strony Akatsuki z poprzedniego epizodu.
奴 ら が狙って いるの はお前というより、お前の中のも。
キュービの狐だよな。みんなに恐れられてる化け物だろ。
ああ、じゅうさんねんまえに木の葉の里を襲った。全滅を防ぐには赤子だったお前の中に封印するしかなかったのだ。そのせいで不幸にもお前が暁の的となった。
そんな恐ろしいもん、なんであいつらは欲しがってんだってばよ。
正直わしにもわからんが、奴らはその力を自分たちの支配下に置きたいのかもしれん。
だったらさっさと強くなんなきゃな、俺ってばよ。よっしゃ、早く綱手とかいう人見つけてサスケ助けてもらったらさっさと修行つけてくれよ。
Tak, Naruto, to jest ta misja, na której jesteśmy od dwóch odcinków. Zmierzamy czym prędzej do Tanzaku Town.
Five minutes later.
短冊街だ。ここで新しい術のための修行を始めるとしようかの。
本当？いついつ今すぐやんの？
焦るな。綱手の情報収集もあるからの。今は祭りだから多分この町に来とるだろう。まず宿を決めるぞ。お前も楽しんだらいい。修行だけでなく遊ぶことも必要だぞ。
Standardowa akcja, Jiraiya poszedł się zabawić na miasto i Naruto został sam. Tym razem mamy jednak do czynienia z Tanzaku, a w tym miasteczku, w tym mieście, nie wiem w sumie jak to, jak to nazwać, jest mnóstwo stoisk z ciekawymi grami. Przed chwilą widzieliśmy rzucanie shurikenami, rzucanie kunajami do celu, także gra w kubeczki, no i taka gra na automacie, myślę, że nic dodać, nic ująć. Ale wspomniał też o tym nasz mistrz, że będziemy mogli potrenować. No i sam Might Guy pojawił się w Tanzaku, aby, aby wziąć udział w naszym treningu. Welcome to the dojo, here you can improve your fighting skills, ok, ok. Najważniejsza rzecz jest taka, że możemy na tym zarabiać punkty treningowe, a te punkty, jak wiemy doskonale, przekładają się na umiejętności Naruto, a więc kilka dobrych, dobrych takich treningów przeprowadziłem z Might Guyem, dzięki czemu mogliśmy ulepszyć strength oraz health, a więc kolejno siłę i punkty H P. No to co, to bierzemy kolejne zadanie, tym razem spotykamy w Tanzaku Kibę.
ナルトじゃねえか。おめえこそなんでこんな里から離れたとこにいんだよ。
任務だってばよ。
ええ、偶然だな。俺も任務だぜ。
うーん、けどよ、俺の任務には里の命運がかかってんだ。
へっ、俺だってそうだよ。里に必要なもんを持ち帰んだよ。それも。
あ？おめえの任務の方がランク上とでも言いてえのかよ。
そりゃ任務ってのは上から順にランクが高いのが回ってくんだからな。そ
何をざけんな。中忍試験で俺に完敗したのは誰だっけ。
め、ありゃ接戦だったじゃねえか。
いや、違うってばよ。
中忍試験じゃてめえに負けたかもしんねえけどな。スピードなら絶対負けねえぜ。
なんだと？俺の方が早いってばよ。
じゃあかけるか。街の外でレースだ。
おうし、やってやら。
Soundtrack z oryginalnego Need for Speed Most Wanted z dwa tysiące piątego roku przed momentem. No a Kiba, Kibę już chyba pogrzało do reszty.
まあこうなったら解決策は一つだな。
なんだよ。
俺の任務を一緒にやりゃどっちの力が上かわかるぜ。里の再建 のために必 要な資材が届いてねえんだよ。
Sprzeczka pomiędzy Naruto a Kibą daje taki mocny vibe podstawówki, ale spoko, w sumie patrząc na wiek obu postaci, no to, no to są oni właśnie gdzieś w takim wieku z końca podstawówki, może z początku gimnazjum, więc, więc tutaj by się wszystko zgadzało.
運搬ルートはここを通って るはずなんだが、気 配 すらねえ。後 から応 援が来ることになってるが、おめえ がいるなら待た ずに探し始められんな。
Niemniej jednak Naruto zdecydował się pomóc Kibie w jego zadaniu. No a my widzimy taką prostą minigierkę, bardzo podobną do tego, co obserwowaliśmy wcześniej przy okazji współpracy z Shikamaru. Tym razem jednak Kiba przemienił się w Akamaru i dzięki temu był w stanie uruchomić jedną z dźwigni.
荷 運びはこの辺りのどっかにいるはずだ。で、こう行くぜ。
え、ちげえだろ、こっちの方が近いって。
ナルト、地図も読めねえのか。こっちの方が
そうか、かけてもいいってばよ。俺はこっち、お前はそっちの道で、どっちが早く着くか競争だ。
Kiba dotarł na miejsce później, natomiast Naruto wpadł w pułapkę, więc w sumie znowu nie ma takiego jednoznacznego zwycięzcy.
こっちの道の方が早いっつったろ。現におめえはゴールにつけなかったんだからな。俺の勝ちだぜ。
わかった。とにかく出してくれってばよ。頼む。
Słuchajcie, jesteśmy już dalej w lesie, korzystamy ze specjalnego jutsu Kiby, jutsu numer dwa, które pozwala nam wykrywać pułapki niewidoczne gołym okiem, także w sumie spoko to całkiem rozegrali twórcy. Próbujemy odzyskać zasoby niezbędne wiosce ukrytej w liściu.
キバ、応援を待てと言われたはずだな。騒ぎを聞いてきてみたら、なんだこれ。
ああ、すいません。たまたまナルトがいたんで早い方がいいかと思って。
俺らのやる敵残ってねえな。
まあいい、町に戻れ。資材を里まで運ぶのは俺たち。
ナルト、サンキュー。借りができちまったな。今度返すぜ。ま、助けられたってわけでもねえけどな。
Chłop jest po prostu bezczelny, nie? My tutaj za nim latamy, pomagamy mu robić nie swoją misję, a on jeszcze mówi, że tak na dobrą sprawę to nie potrzebował naszej pomocy. Aha, no to super. My tymczasem bierzemy kolejne zadanie, tym razem będziemy musieli złapać zbiegłych więźniów z aresztu Konohy.
Oh, hell no!
<laughs> I będziemy w jednej drużynie z Kibą oraz z Shikamaru. No o ile Shikamaru spoko, tak z Kibą trochę nie chce mi się w tym momencie współpracować. Niemniej jednak używamy kolejnych treningowych punktów do tego, aby ulepszyć poziom czakry. No i powiem wam tak, ta walka zapowiadała się na jedną z łatwiejszych, a wcale tak nie było, bo zarówno Kiba, jak i Naruto polegli w niej, no i został nam tylko Shikamaru, ale jak widzicie udało nam się pokonać dwóch ostatnich ninja i zrobić to zadanie, więc możemy przystąpić do treningu z Jiraiją.
この前やったのは水の上を歩く術だったんだよな。今度は火の上？それとも空か？エロ仙人ってばよ、教えろよ。
我ゃ兄貴のブランド物の靴を汚し腐って弁償じゃ。じゅうまん両出さんかい。
おっと、
またろくでもない連中だの。
お前、誰に聞いてんのか分かっ。このお方を誰と思うとるんじゃ。兄貴はな、元岩隠れの中忍で、でてめえみてえな老いぼれはすっこん。
ほう、そうかの。うん、かなりセーブしたんだがの。相手が弱すぎたちゅうことだの。
すっげえエロ仙人。今の術なんだってばよ。
お前に教えると約束した超 A ランクの術だ。だが修行を始める前に、まずは水風船を買ってこい。
Super technika rangi A, już niedługo się jej nauczymy. Najpierw musimy pozyskać balony wypełnione wodą. One posłużą nam do tego, aby, aby móc przetrenować pierwszy z trzech etapów tej techniki.
持ってきたか？そんじゃはじ。
わっ。
よし、さっきわしの術をしっかり見たか。
なんか敵がコマみてえに回転してた。
よーく見ておれよ。
おお、
これが第一段階、回転だ。
分かったってばよ。チャクラで中の水を回して水風船が割れるくらいまで回転を早くすんだな。
お前察しが良くなってきたの。よし、やっ。
Ej, powiem wam, że dzisiaj nagrywanie nie należy do najprzyjemniejszych zadań, bo co chwilę albo jakiś motocykl jedzie przez ulicę, albo jakiś samolot lata mi nad blokiem. Ale dobra, mam nadzieję, że nie będzie tego słychać na mikrofonie. My próbujemy zrobić rotację, bo tak nazwał ten pierwszy etap Jiraiya, a więc wciskamy poszczególne przyciski. Trochę nam nie poszło na samym początku. No właśnie, osiemdziesiąt trzy procent mogło być zdecydowanie lepiej.
そんじゃ、わしは町に降りるから、お前はここで修行してろ。
なんでだよ、もうすぐできるようになんのに。
この術の難しさがどうも分かっておらんようだの。とにかくやってみろ。それで納得したら戻ってこい。わしは情報収集があるからの。綱手を探しに来たの忘れとらんか？
わかったよ。すぐにマスターしてそっち行くってばよ。
Spróbowałem jakieś cztery, może pięć razy zrobić to jutsu od początku. No i udało nam się w końcu rozwalić ten balonik, a więc spoko.
どうだ。
Podchodzimy do Jiraiya i zobaczymy, co teraz.
水風船を割るのは楽勝だってばよ。
では明日朝からだいに段階に入る。ゴムボールを買っておけ。
A skoro potrzebujemy gumowych piłek, no to musimy je sobie tradycyjnie wygrać na loterii.
よし、ナルトよ。今日からだいに段階、威力だ。中に水はない。だからその分、回転もイメージしづらい。
この術いくつ段階があるんだってばよ。
さん段階。だが、印は一切不要。チャクラだけあればいいんだからの。バカ。
って誰がバカだよ。こんな術すぐマスターしてやるってばよ。
そう思うか？この術を完成させたのは四代目火影。それには丸さんねんかかった。
さんねん。
じゃあ、わしは資材があるからの。用があれば町に降りてこい。
俺はさんねんもかけてらんねえってばよ。とにかく修行するぞ。
Naruto jak zwykle w gorącej wodzie kąpany, nie chce mu się ćwiczyć przez trzy lata, więc postara się zrobić progres w ciągu jednej doby. No i jak widzimy, ten drugi etap, a więc etap siłowy, również udało nam się ukończyć. Teraz było trochę trudniej, no bo trzeba było wykonywać pewne kombinacje na lewej i na prawej gałce.
エロ仙人割れたぜ。次は何？
まず、そのありさまからして一晩は寝ることだのう。だがその前に買い物を頼む。
今度は何のボールだ？ボーリング？
ああ？はははは、違う。ぬいぐるみだ。
Pluszaki na pewno nam się przydadzą w treningu, to, to, to na bank w ogóle. A więc kolejna konkurencja na, na bazarku. Udało nam się zdobyć tego misia.
おお、買ってきたか。ご苦労さん。
ほらよ、ぬいぐるみで何すんだってばよ。
ん？もう、それは違うの。修行のためとは言っとらん。今夜。
今夜？
そう、女の子たちにやるプレゼントじゃ。結構ウケるぞ。
冗談だろ。
子供は寝ろの。また明日の朝な。
よっしゃ、いよいよだいさん段階だよな。もう今日のうちに終わらせるってばよ。
どうかの。さてと、だいいち段階は回転、だいに段階は威力。その両方を組み合わせる。
O, i teraz zaczyna się zabawa. Musimy połączyć to, czego do tej pory się nauczyliśmy. A więc klikamy L T, robimy rotację. No i proszę Państwa, pierwszy Rasengan w The Broken Bond. No zobaczmy, czy nam się to uda. Ej, jakie to jest trudne w ogóle.
見た目ほ ど優しくなかろう。
Tak z osiemdziesiąt pięć procent tego zielonego paska udało nam się tylko wypełnić.
両 方 同時 にやるってのは確かにものすげえ難しいってばよ。
あとは自分でやってみることじゃ。終わったら降りてこい。
No i spójrzmy, mam wrażenie, że to Chidori, które robiliśmy Sasuke, było dużo prostsze do wykonania. No ale tym razem nam się powiodło, fajnie.
何？
O proszę, kogo my tu mamy?
おい、誰がお前に螺旋丸を教えた？
え、螺旋丸？
今やってるそれだよ。誰に教わった？
わしだ。
やっぱりね。あの術を知ってて他人に教えられるような人間は他にいない。
何？無駄ってなんだよそれ。
綱手よ、螺旋丸のことより大事な話がある。
え、綱手？この人が？どんな。
怪我？誰か怪我してるのか？
オロチマルが里を襲った。そして三代目が殺された。里にはお前が必要だ。
三代目。サルトビ先生が死んだ。
お前が里を出たわけは承知しとる。だが率直に言う。里からお前に就任要請が出た。五代目火影として。
この姉ちゃんが五代目火影？サスケを見てもらうんじゃねえのかよ。
ナルト、黙ってろ。
火影となれば里に帰ることになるんだからの。当然怪我人病人も見てもらえる。綱手、その医療術と戦闘力には肩を並べるものがない。大戦では木の葉の勝利に大きく貢献した。里は今苦難の時、お前の力がいる。
私が里に戻る？いや、ありえないな。断る。
断る？なんだよそれ。
どうも様子がおかしいの。ナルト、しっかり心構えをしておけ。綱手を追うぞ。
Piękna była taka scenka. Spotkaliśmy Tsunadę, Jiraiya przedstawił całą sytuację, a, a Tsunade po prostu nie, nie akceptuje, do widzenia i, i gdzieś uciekła. Spoko. Ulepszamy czakrę na sam koniec i, i co? I myślę, że to jest znakomity moment, żeby zakończyć ten odcinek. Bardzo wam dziękuję za obejrzenie. Tradycyjnie, jeżeli wam się podobało, no to zapraszam do polubienia tego odcinka, do subskrypcji i widzimy się za kilka dni.